Siemanko wszystkim, witam Was dzisiaj w pięknym dniu. Ja już jestem tutaj po treningu, wypoczęta, wykąpana i zastanawiam się, czy jeść śniadanie, czy od razu <laughs> robić obiad, bo trochę mi zejdzie. To znaczy dzisiaj chcę zrobić nuggetsy, bo słuchajcie, znalazłam moją przyprawę, którą używałam w dzieciństwie do nuggetsów i nie mogłam jej nigdzie znaleźć. A znalazłam ją w Kauflandzie i to jeszcze nie na dziale z przyprawami takimi typowymi, tylko gdzieś tam pomiędzy. Także sztosik, pokażę Wam później. Ogólnie nie mogłam już jej dawno znaleźć na przykład w Carrefourze, czy u mnie w sklepie, czy nawet w Biedronce to w ogóle jest mały wybór, ale no, chcę zrobić te nuggetsy, bo one były takie pyszne, ciekawa jestem, czy smak się dużo zmienił, czy nie. No, i tak to sobie siedzimy z Lileczką i dzisiaj chcę się ogarnąć, żeby nagrać Wam story time, takie jakby. Szukam odpowiedniej nazwy do tego, ale prawdopodobnie ten filmik będzie szybciej niż ten vlog. I tutaj daliście mi fajne pomysły, takie niektórych właśnie jakby opowieści, więc jeżeli ktoś mi narzucił taki pomysł, no to mówię, kurde, skoro kogoś to interesuje, to spoko, bo ja ogólnie lubię opowiadać takie rzeczy z mojego życia, z takiej przyszłości, bo fajnie mi się wspomina, także no, jak kogoś to interesuje, no to spoko, nawet jak się znajdzie tylko parę osób, to zawsze coś fajnie znaleźć wolnych słuchaczy. <laughs> Dobra, kochani, idę tutaj zaraz ogarnąć lodówkę moją i się zastanowić, co mam w końcu zrobić. A to, kochani, jest ta przyprawa z kamisa, o której Wam mówiłam. I no powiem Wam, że jestem ciekawa, czy będzie tak samo dobra jak kiedyś. Z tego, co mi się tu wydaje, bo ogólnie tu jest napisane, że to się miesza z wodą i dopiero wtedy się smaży. Wydaje mi się, że kiedyś się w jajku maczało, ale mogę się mylić. Ogólnie uwielbiałam tą przyprawę. Jest ona również w wersji pikantnej i też ją mam, a różni się tylko napisem i pewnie smakiem, ale dla nas, dla mnie i dla Lili robimy zwykłą. No i z tej przyprawy wyszła taka ciapka. No i trzeba to obtoczyć i smażyć na rozgrzanym oleju. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No i się smażą i te nuggetsy w ogóle takie są troszkę jak z McDonalda, wiecie, w takiej panierce właśnie, więc dlatego one są pyszne, także polecam. Słuchajcie, i nuggetsy wyglądają tak. Powiem Wam, że w smaku spoko. Chociaż ja bym i tak jeszcze je przyprawiła, więc następnym razem to zrobię jeszcze bardziej, bo ja lubię bardzo taki intensywny smak. Co chciałam powiedzieć, że tej przyprawy nie starcza na dużo piersi. Ja tu miałam dwie takie piersi mniejsze. No i na tyle tylko starczyło, także ona jest taka gęsta ta przyprawa, więc jak się planuje dużo, no to trzeba zużyć aż dwie. Kochani, ja właśnie nagrałam filmik i serdecznie Was zapraszam, jeżeli nie widzieliście. Prawdopodobnie zaraz będę go montować, bo Lili śpi, o ile nie wstanie. A ja chciałabym Wam powiedzieć, że możecie pod tym filmikiem, co dodałam, jak również pod tym, dawać mi pomysły na to, jaką historię z mojego życia chcielibyście usłyszeć.
No. Oprócz takich, wiecie, strasznych, bo straszne to już mam zarezerwowaną serię na to, ale jakieś takie może konkretne, może jakieś bardziej prywatne, piszcie koniecznie w komentarzach, albo możecie dawać pomysły na priv, jeżeli się wstydzicie. No. I to tyle jak na razie. Dzień dobry, proszę pani. Czy pani się wyspała?
Nie.
Przed chwilą mówię, że nie chcesz iść spać. I co teraz? Cały dzień w piżamce jesteś?
Tak.
Ale masz rękawy czyste. I co będziesz robiła dzisiaj? Bawiła się? Dobra, to super. Mama ma z tobą się bawić? No okej, tylko zjemy coś chyba, co?
Nie.
Nie? No jak to nie? No jak to tak bez jedzenia?
Tak.
Lila. A wyjmij tego smoka już. No wyjmij. Dawaj. Dawaj. Jak ślicznie. Pokaż ząbki. <laughs> Moje tiktaczki małe. Kochani, ja już jestem po treningu wykąpana i czekam na mojego tatę, bo jak już wspominałam w ostatnich filmach, nie mam auta, a będziemy jechać dzisiaj do moich rodziców na obiad.
A dziadzie.
I właśnie, no i czekam, aż tata mi da znać, że przyjedzie. A tu pokażę moją piękną Lilunię dzisiaj. Śliczna jesteś.
Tak. Świnkę mam.
No spinkę masz.
Dziadzie przyjdzie.
Dziadzia przyjdzie, no.
I babcia.
I jedziemy do babci, tak?
I Henusia idzie mi.
Do Heniusia i do kogo jeszcze? Demona.
Demonia.
Jesteś najpiękniejszą na świecie królewną dziś, tak? W sumie zawsze. No i będziemy jechać do rodziców. Posiedzimy i zobaczymy w sumie. Dziś pozamulamy trochę. Chociaż ja powinnam wrócić i tu posprzątać, bo jest bałagan. Ale na sprzątanie zawsze przyjdzie czas. <laughs> Nie, no nie chce mi się ostatnio, wiecie, sprzątać. Mam takie leniwe dni i tak ciemno się szybko robi, że ja najchętniej bym tylko spała. Dzisiaj się w ogóle nie mogłam dobudzić. Ale no to chyba myślę, że każdy tak teraz funkcjonuje mniej więcej. A współczuję tym, co wstają rano do pracy, jest ciemno, wracają z pracy, też jest ciemno, no i co tu robić? Tak naprawdę nic.
I tak jak mówiłam wcześniej, ogólnie dodałam filmik Love Story z Krzyśkiem, bo to tego dotyczyła historia, nie wiem, czy wcześniej Wam mówiłam w vlogu, czy nie. Ale dawajcie mi pomysły, jaką historię następną chcecie usłyszeć, a ja z chęcią Wam opowiem, bo ja ogólnie lubię gadać o takich rzeczach i też lubię wspominać moje stare czasy, serio, ja na przykład często się spotykam ze znajomymi i siedzimy i mówimy, Boże, jak kiedyś było super i sobie przypominamy milion historii, także naprawdę to jest dla mnie przyjemne, żeby opowiedzieć Wam historię i że to Was w ogóle interesuje, bo naprawdę ciepło przyjęliście ten filmik i no. I Wasze historie były nieziemskie, tak jak się zapoznaliście ze swoją drugą połówką, naprawdę ja uwielbiam takie coś czytać i każda historia jest różna i każda niesie ze sobą różne emocje, także super. A my przyszliśmy z psami do weterynarza. Trzeba ich zaszczepić. I demon się dobija. Demon! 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 Chodź tu. Usiądź na tyłku, a nie. Hej! Heniu już zaszczepiony. I powiedz, w piątek idziesz do fryzjera się ściąć, tak? <laughs> Tu Lilunia zasnęła. Już tak twardo, że nawet jak głośno gadam, to się nie ruszę. Niedawno co przywieźli mnie rodzice i pojechali niedawno. Więc ja już sobie siedzę na spokojnie, nie wiem, co mam zrobić, bo nie wiem, czy moje dziecko będzie spać całą noc, czy nie. Lili nie miała dziś drzemki, więc spadła mi o godzinie 19 i bywało tak, że od 19 potrafiła przespać do rana, a bywało tak, że obudziła się o 22 i prawdopodobnie tak będzie. I potem nie chciała spać, a ja zamówiłam sobie sałatkę z oliwki, z mojej restauracji tutaj. Uwielbiam tą sałatkę i czekam właśnie i mam nadzieję, że też ten, co dowiezie, to nie obudzi Lili. Coś chciałam wam <laughs> powiedzieć, ale słuchajcie, zdziurowałam przed sekundą. No i ogólnie sobie siedzę I zaczęłam oglądać na Netflixie serial The 100, czyli 100. Ja ten serial kiedyś, kiedyś już oglądałam, bo on już dosyć stary jest, ale zaczęłam od nowa. Z tego co wiem, to podobno do trzeciego sezonu tak w miarę spoko, a później już lipa, tak mi mówił tata. A ja tylko chyba właśnie do drugiego sezonu doszłam, więc zobaczymy, co to będzie. A jeżeli jesteście ciekawi jakichś fajnych nowych seriali i lubicie na przykład jakieś romanse, to polecam Wam serial Bridgertonowie czy coś takiego. Serial jest w takich jakby starodawnych barwach przedstawiony i sceneriach, ale naprawdę bardzo fajny. Ale mówię, taki typowy romans, bo tam są wybierane jakby królowe na balu, to znaczy jest taka przyszła, nie wiem, księżniczka, która musi sobie znaleźć męża, żeby tam dalej jakby służyć, czy coś w ten deseń. No i obejrzałam ogólnie ten serial w jeden dzień. <laughs> Także no. <laughs> I to tyle z tych takich nowości moich filmowych. Zastanawiam się, co mam oglądać. Ja, słuchajcie, nie miałam dużo, jakiś czas temu nie miałam w ogóle ochoty nic oglądać, a teraz bym siedziała i oglądała. Ale wiadomo, że obowiązki wzywają, chociaż mam taki bałagan dziś w domu, że jutro pewnie będę zasuwać jak nie wiem co, bo miałam teraz sprzątać, ale stwierdziłam, że poleniuchuję sobie. Czasami też mi się należy odpoczynek, jak Lili teraz śpi, to trzeba to wykorzystać. I sałatunia przyszła. Liluś, powiedz, gdzie ty idziesz?
Babci.
Nie, nie do babci. Idziemy się bawić, prawda?
Tak.
No i super. <laughs> Kochani, ja się do Was odzywam po paru dniach, ale jesteśmy na placu zabaw i słuchajcie, poszłabym z Lili na sanki, ale nie mamy sanek. <laughs> Także lipa, musimy wziąć od Krzyśka, ale tam nie wiem, czy jego mama znajdzie w piwnicy, bo tam dużo rzeczy mają. No i poszłyśmy na plac zabaw, a tu żywej duszy nie ma. Lili widzi, że dzieci zjeżdżają na tych na sankach, a ona musi na ślizgawce. <laughs> Co mam robić? Bujać?
Tak.
No dobra. To wsiadam. I jedziemy! Bum! Uhu! Fajnie?
Tutaj idzie mi.
Bum!
Tutaj idzie.
Ale to to samo.
Siamo?
No. Połóż se nóżki tutaj. Za krótka jesteś. I hop! I hop!
I to.
I hop! Ja się właśnie bujam z Lili, a wcześniej byłyśmy w Biedronce i zaszłyśmy do apteki, a teraz właśnie tutaj robimy enjoy z pogody.
Micie.
<laughs> Ogólnie jest, słuchajcie, cudowna pogoda, bo nie wieje w ogóle, a śnieg się utrzymuje. Gdzieniegdzie jest chlapa, ale nie ma tragedii. No i tak sobie o, wyszłyśmy. Uwielbiam taką porę. Już brakowało mi tego śniegu, bo parę, parę lat nie było. Cześć, Bąbel!
Nie.
Mam jak.
No tu połóż na śnieg rączki. No. No połóż tu dokładnie. A kuku. <laughs> No. O, super. No i wstań. No i <laughs> coś tam widać. Za mało śniegu, Lila, wiesz?
Zoba. Zoba.
Aniołek.
No.
Piona, ziom. Śniegowa piona. No chodź. I szybko. <laughs> Pokaż się.
Uwaga.
Uwaga! Ogólnie to ja 2 dni jakoś się nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że trochę odpoczniemy, no i miałam trochę rzeczy na głowie, ale tak już wracam do was, więc spoko. Słuchajcie, ja już kiedyś robiłam, ale pokazuję wam jeszcze raz, może komuś smaka zrobię. Robię makaronik z brokułem w sosie śmietanowo-ziołowym z mozzarellą i kurczaczkiem. Kurczak właśnie się odsącza od oleju i będziemy działać. Wkładamy do piekarnika i czekamy, aż mozzarella się roztopi i no i brokuł będzie dobry. <laughs> No i zobaczcie, jakie pyszności. Jeszcze tylko to przemieszać i będzie... Moi mili, ja się ożarłam obiadem, słuchajcie, tak, że zaraz chyba zwymiotuję. <laughs> Miałam taką ochotę już. Sorry za moje włosy, w ogóle taki nieogar teraz jestem, bo nie pomyślałam o tym, ale zaplanowałam, że dziś nie będę myła włosów, bo zrobię sobie takie olejowanie. A co i jak, to Wam opowiem, jak będę je robić, ale nie zrobię tego z tego względu, że będę jutro ćwiczyć, więc te włosy zaś będą poddane po prostu, wiecie, wysiłkowi. I muszę w któryś dzień, nie wiem, może jutro zrobię 2 treningi, żeby właśnie zrobić sobie wolne, <clears throat> bo wczoraj robiłam wolne i kurde, tak wiecie, jakoś ciężko jest, dobra, ale ogarnę to. Ale nagram Wam o tym, bo wiem, że to może niektórych zainteresować. Lili właśnie usnęła, a ja chyba sobie włączę serial. Mówię Wam, tak się rozleniwiłam ostatnio, <laughs> nic mi się nie chce, nic. Dzisiaj to odkurzyłam, chociaż rozwiesiłam pranie, złożyłam stare, Boże święte, ale... I wyszłam na dwór przede wszystkim, no i się umalowałam, ale to tak wiecie, na szybko w ogóle tak się, prawie jakbym nogą się malowała, tak na szybkości, byle jak, aby było. Bo mówię, wyjdę, jest jasno dzisiaj, to ludzie będą się na mnie gapić i powiedzą, Boże święty, co to jest? Nie, a tak na poważnie, w ogóle słuchajcie, mam taki plan, Boże święty, Mam plan na fajny filmik z opowieściami, ale <laughs> trochę boję się tego opublikować. To znaczy jeszcze go nie zrobiłam, ale to, co planuję, to będzie śmieszne na pewno. Ale nie wiem, czy będzie śmieszne dla moich <laughs> rodziców. Bo słuchajcie, planuję nagrać <clears throat> filmik, w którym opowiem historie, o których moi rodzice na przykład nie wiedzieli. I to jakieś takie przypałowe historie. Myślę, że niektórzy z Was też będą chętni do tego, żeby opowiedzieć jakąś historyjkę. Ale dobra, może to jutro nagram, zobaczymy, jakie światło będzie w domu. A jeszcze planuję nagrać jeden filmik z pytaniami tabu. Dajcie znać, czy będziecie zainteresowani takim czymś. No po prostu będą pytania, na które się nie odpowiada po prostu codziennie. I to są pytania też takie cięższe. Będę chciała się podjąć tego wyzwania, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy Was to w ogóle zainteresuje. No i tak to wygląda. Dobra, idę sobie włączyć serial i do Was się wieczorkiem odezwę. Słuchajcie, kochani, przyszłam do Was tutaj na szybko. Czekajcie, muszę poprawić. Z tym, jak zmywam makijaż i chciałabym Wam tu parę rzeczy powiedzieć, bo jest taki filmik na kanale, jakiś czas temu przed vlogmasami dodawałam właśnie pielęgnację mojej wieczorną twarzy, więc jeżeli chcecie, to tam zalukajcie. Ale wiem, że nie każdy ogląda te same filmiki cały czas, więc przyszłam tutaj Wam szybko mniej więcej pokazać, jak wygląda moja pielęgnacja i polecić Wam produkty. Oczywiście to nie jest reklama, żebyście tam zaraz nie myśleli, że wciskam Wam kity, bo ja zawsze jak nawet coś reklamuję, to musi się to sprawdzać, pamiętajcie o tym. Więc tak, słuchajcie, bo dużo osób też pyta właśnie o moje rzęsy i tak dalej. Teraz już te rzęsy mi się zmyły trochę, wiecie, skruszyły od tuszu i tak ich nie widać efektu, bo spałam, ale ja zawsze zmywam oczy tym dwufazowym, teraz już wstrząsnęłam, więc tak nie widać, płynem z Nivea. I słuchajcie, i on jest przebadany tam okulistycznie i tak dalej i tutaj znajduje się formuła, która chroni rzęsy i dużo osób mi pisało i też mówiło ze znajomych, że jak zaczęło używać tego do zmywania makijażu oczu, to poprawiły się rzęsy i to jest prawda. Ja powiem Wam, że to stosuję od technikum pierwszej i naprawdę nie zamieniłabym tego na żaden inny. Jest jeszcze w innych kolorach, ale on już nie jest taki dobry jak ten, więc naprawdę Wam polecam. I teraz właśnie będę zmywać oczka, <clears throat> bo przyszła pora właśnie na mój wieczorną moją rutynę. Lili się tutaj kąpie w międzyczasie, więc tak to jest. Więc ja biorę tak zawsze na płatki, przyciskam, zaczekam, aż się troszkę rzęsy nasączą i zaczynam trzeć.
Mama.
Co, kochanie? Oglądasz mamę?
I zawsze zmywam tutaj sobie. I ostatnio kupiłam w Biedronce płyn micelarny, tak? Tak, dobra. Z Be Beauty. Dlatego, że on był dosyć tani, a inny był taki dosyć drogi, a mi tego płynu dużo idzie, bo ja dużo daję na demakijaż, po prostu zmywam sobie tym. I no, i jak widzicie, ja takimi płatkami wielkimi zmywam. A ostatnio muszę dużo korektoru używać, dlatego że mam mega, mega podkrążone oczy. I o, zobaczcie, jaka pudernica ze mnie. <laughs> No i tak to jest. Słuchajcie, jeżeli jesteście w stanie mi polecić jakiś żel do twarzy. Ja zawsze używałam takiego z Vichy, ale słuchajcie, on tak mega podrożał. On kosztuje chyba z 80-90 zł, gdzie ja kiedyś go kupowałam tak za 40, więc naprawdę cena kolosalnie wzrosła. I szukam czegoś, co...
Jestem posiłek.
Co, kochanie?
Jestem posiłek.
Nie mam już, kochanie. I szukam czegoś, co by mi to zastąpiło, ale czegoś, co jest wrażliwe dla oczu, że można oczy też zmywać. No i ogólnie, więc jeżeli macie coś do polecenia, to mi koniecznie dajcie znać, bo na pewno skorzystam. Dobra. Resztę oczywiście zmywam mydłem zwykłym i wodą. I tu jeszcze <laughs> mam resztkę mojego tego. Słuchajcie, ten żel po prostu z Eveline'a się nigdy nie kończy. Ja już go mam tyle czasu i zawsze mówię kończy się, kończy, kończy, a on się nie kończy. Także użyję tego. I oczywiście, jeżeli chodzi o te moje właśnie rzęsy, bo do tego zmierzałam, to tutaj jest odżywka z Long4lashes. Ja już Wam pokazywałam ją. I ona naprawdę działa, naprawdę działa, tylko efekty widać tak po 3 tygodniach dopiero. I najlepiej jak się używa przez... Jest kuracja taka miesięczna z tą odżywką. Jeżeli się używa tej odżywki cały czas, to najlepiej jak najmniej się malować po prostu, albo jak się już wraca do domu, to po prostu zmywać jak najszybciej makijaż, żeby po prostu te rzęsy odpoczywały, o to mi chodzi. A odżywkę się używa na samą noc po zmyciu makijażu i jak rzęsy wyschną. No i wracam. Ok, słuchajcie, zmyłam już tutaj całkowicie ten mój make-up. I krem, jaki ostatnio naprawdę tak mi przypadł do gustu, chociaż mam już ten krem bardzo długo, nawet nie <laughs> wiem, czy nie jest po terminie, nie no chyba nie. Jest to... Nie, jeszcze jest ważny, bo patrzę, że do 22 roku jest, <laughs> także spoko. Jest to krem z Evelina SOS i powiem Wam, że tak, użyję go i za chwilę nawet można się po nim malować. On nie przetłuszcza z cery, ale nawilża.
Intensywnie regeneruje twarz i ciało. Ja akurat używam tylko do twarzy, ale naprawdę jest super i jeżeli macie problem z tłuszczącą się skórą, tłuszczącą, ja nie wiem, jak to określić, ale na przykład jak użyję, zobaczcie, mam tu Bambino i tego kremu nie mogę w żaden sposób użyć pod makijaż, a to mogę i Wam serdecznie go polecam. Ale na przykład Bambino czasami też używam, ale bardzo rzadko, jak mam wysuszoną, właśnie też jestem już wysuszona, ale naprawdę ten krem mi pomaga zregenerować. Tutaj mi się strasznie skóra łuszczyła i już przestała, więc mam nadzieję, że mi tutaj zaradzi. I krem jest bardzo, bardzo intensywny, ja go mam no prawie całego jeszcze, a wierzcie mi, ostatnio cały czas używam. No i no nie mogę narzekać, naprawdę. Ja się tu smaruję bez lusterka, <laughs> także jak źle rozsmaruję, to sorry, ale po prostu tak jest. No i czekam jeszcze, tylko podeschną mi troszkę rzęski, bo to właśnie trzeba na suche rzęsy, nie od razu po umyciu. I nakładam moją odżywkę i będę już gotowa. <laughs> Dobra kochani, ja już zmyłam makijaż i zaraz będzie mnie czekać kąpiel, więc ja będę się już z wami żegnać. Miałam coś jeszcze nagrać, ale stwierdziłam, że dobra, skończę to, bo troszkę może być długo. Także mam nadzieję, że vlog się podobał. Łapkę w górę koniecznie i widzimy się w kolejnych vlogach i też innych kolejnych filmikach. Także na razie!